To już znowu wymyślają. Wczoraj debała, człowieku, dzisiaj mrozik, kurwa, wystraszył się mięśniaków. Sraty taty. A to znowu Agnieszka. A to znowu coś, a to napisz, kurwa, SMS-a do Gosi, bo zobaczysz. Kurwa, znowu sprzedaje na targu mućki, kurwa. Te jałówki będzie ten sprzedawać. Durne i pazerne. No i Chińczyka zobaczył i coś Kaśka znowu simy. Nie wiem, kuźwa. Powerbank mi się tak w kieszeni ten gnieździ. Bydle parchate, no. Chodź, drapaku bezczelny. Coś tam się dzieje. O, tu chyba jakiś młody pędzik, czy mi się wydaje. Wydaje mi się. A to jakimś dziwnym zielonym czymś obrasta, obczaj to, człowieku. Jakieś meszki, czy to co to? Czy to coś rośnie na tym? Chodź. Tyle gruzu, człowieku. No ale plan jest taki, żeby to wcisnąć w drogę i w podłogę. Tak wykopać dość grubo, zasypać gruzem, zalać betonem, żeby zrobić taką stopę pod chałupę. Żeby nie musiał drzwi co wiosnę podcinać. Śmieję się, nie co wiosnę. Może co drugą wiosnę. Pół chałupy chodzi, pracuje. A tu akurat gdzie mam drzwi balkonowe, tam sobie stoi i nic nie chodzi. I nie muszę regulować. No, możesz nie przeszkadzać, fajnie by było. Cieszyłbym się, naprawdę.
Mięcho upichcone, tylko trzeba usmażyć, podrobić, rendera zrobić jednego, drugiego. Do roboty. Co dziś środa czy czwartek jest? Kto wie? Sprawdzę jeszcze raz. To czwartek. Dzisiaj, jutro weekend, pierwsza zmiana. Dwa obce urządzenia na routerze. Musiałem je wypindolić. Jak on się tam wcisnął, człowieku? IP to samo, ale Mac inny. A mam filtrowanie Maca i powiązanie IP, Mac IP. Jak on się tam wcisnął? Ja się dziwię, że mi rozłączy co chwilę ten switcha od świateł. Raz chodzi, raz nie chodzi. A tu mi się wciska, kurwa, pajac jakiś. No ale właśnie najlepsze jest to, że masz filtrowanie przez Maca. I pokazuje się urządzenie podłączone z całkiem innym Maciem, ale IP to samo. Jak, kurwa? Ale tam wrzuciłem jeszcze jedną zaporę, zobaczymy, może pomoże. Taka hamowa na białej liście, no. Ale mrówków jak mrówków.
A wczoraj już płakał, że się panorama spodobała. Chyba późno obczaił coś. Latarkę sobie zrobiłem. Kable te mikro USB, jakie one są kuźwa słabe. Były, są i chyba będą. Muszę sobie znowu kupić z dwie sztuki. Wziąłem, aż poprawiłem sobie gniazdo do ładowania. Ale się okazało, że to nie był w tym problem. Bo kabel był słaby. Podłączyłem na noc do ładowania i patrzę, to dupa. Mówię, może tak rozładowałem, że ten bateria szlag trafił, nie? Trzeba będzie ją ruszyć z kopytka, ale nie. Jeszcze jeden mam taki kabel w miarę sprawny. No i chodzi. No i mówi, dyskietki kradł. Teraz już nie używa się tych flopów 3,5 cala, nie? 1,44. Ale kiedyś na starych BIOSach było tak, że one... Dało się to zmienić z tego co pamiętam, ale domyślnie był ustawiony jako pierwsze urządzenie od bota. No bo tam były dyskietki startowe przecież. I kiedyś pamiętam, przyszła, nie doszła, dzwoni, że komputer jej się nie włącza. I tak coś się tam pokazuje, nie? Na pierwsze okno w BIOSie, press F1 to continue, ale mówię, wciskaj, nic się nie dzieje, da, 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 da. No i pierwsza myśl, mówię, wyciągnij dyskietkę z napędu, bo wiem, że używa. No. A tam nawet jak miałeś system na Windowsie, z tego co pamiętam, Boże, Windowsa na dysku, nie? Już system zainstalowany. To nawet wtedy nie ruszył, jeśli miałeś dyskietkę w napędzie. Gdzieś jakiegoś takiego laga łapał, że była dyskietka w napędzie i na siłę próbował z niej startować. Choćby nie wiem co, trzeba było wyciągnąć dyskietkę z napędu, dopiero wtedy szedł system, nie? Odpalał się. No a teraz się dowiaduję, że dyskietki kradną, kurwa. Mówię, no zajebiście.
A no i widziałem jakąś jej matkę ostatnio, bo robią drogę i nie wiem, którędy jeździć bardzo do pracy, to sobie jeżdżę tamtędy. Już mi też żony krzyczą, żebym się od jej matki odczepił. Mówię, Boże, kurwa, ja się przyczepiłem. Jeżdżę, wracam z pracy, nawet się specjalnie nie rozglądam. To taki tamten pajac, kurwa. No dzisiaj coś płakali, że się zesrał, jak jechałem. Specjalnie się przejechałem koło niego. Jak wracałem z roboty. Pewnie się napił przedwczoraj pajac i ta pizda. A dziwni ci ludzie, mówię. Ja nie patrzyłem tyle lat, kurwa, kto mi tu jeździ. Dopiero teraz zwracam uwagę. Kto jeździ. Co tu się od Janie Pawla, bo kurwa 10 razy człowieku dziennie, jak słyszysz wyjść pod krzyż i ty nie wiesz, o co chodzi. Ale najwyżej widzisz jakie postacie za drzewami, to coś się tu kurwa odpierdala i to dobrze. A nie przyszłoby mi nawet do głowy, załóżmy rok temu, żeby kurwa się zawracać sobie dupę, czy w ogóle ktoś tędy przychodzi, czy nie przychodzi, czy jeździ. Co mnie to obchodzi, Boże, to może być każdy. Wracać ze sklepu, jechać, nie wiem, do dupy, cokolwiek. Co to kogo kurwa interesuje, nie? Dopóki się nic nie dzieje, to tak jak kurwa u babki na Łęcznej przy szosie mieszka przecież. Znaczy się babka już nie żyje. No tak jakby się przypierdala za każdy samochód, co przyjeżdża, kuźwa, przez miasto. Mówię, co tędy jeździsz? Co tędy jeździsz? Kurwa? <laughs> Downy. Ale dzieci kurzu i wiatru. <sighs> Co robić obiadek? Can I get Co? Zostajesz na dworze, ja idę do domu. Idę gotować. A ty nie ten, nie męcz się w środku. Co? Co ty się pchasz do domu? Nie ma nic. Zaraz będziesz mieć kości. Rozdrobnię mięcho. To możesz już stać, wyczekiwać kości, jak będą lecieć w twoją stronę. Nie? Dobra, see ya.